Bemidbar, Numeri, rozdział 27, 1. I przystąpiły córki Celafehada, syna Hefera, syna Gileada, syna Machyra, syna Menaszy, z rodzin Menaszy, syna Józefa. A oto imiona córek jego: Machla, Noa i Hogla, i Milka, i Thyrca. 2. I stanęły przed Mojżeszem i przed Elazarem, kapłanem, i przed naczelnikami i całym zborem u wejścia do przybytku zboru. I rzekły: 3. Ojciec nasz umarł na pustyni, a nie był on w rzeszy tych, którzy się spiknęli przeciw Jahwe w zborze Koracha, ale dla grzechu swego umarł, synów nie mając. 3, 4. Czemużby zginąć miało imię ojca naszego spośród rodziny jego? Dlatego, że syna nie miał? Daj nam posiadłość między braćmi ojca naszego. 5. I przedstawił Mojżesz sprawę ich do Jahwe. 6. I oświadczył Jahwe Mojżeszowi i rzekł. 7. Słusznie córki Celafhada mówią: daj im posiadłość dziedziczną pośród braci ojca ich, a przynieś udział ojca ich na nie. 8. Synom zaś Jeszela powiesz tak: ktokolwiek by umarł, a syna nie zostawił, przeniesiecie tedy udział jego na jego córkę. 9. A gdyby córki nie miał, to oddacie jego udział braciom jego. 10. A gdyby braci nie miał, to oddacie jego udział braciom ojca jego. 11. A gdyby nie miał braci ojciec jego, to oddacie jego udział krewnemu najbliższemu mu z rodziny jego, aby go odziedziczył. A niechaj będzie to dla synów Jeszela zasadniczym prawem, jako rozkazał Jahwe Mojżeszowi. 12. I rzekł Jahwe do Mojżesza: wstąp na tę górę Abarym i spójrz na ziemię, którą oddaję synom Jeszela. 13. A gdy obejrzysz ją, przyłączon będziesz do ludu twego, ty, jako przyłączony został Aaron, brat twój. 14. Przeto żeście sprzeciwiali się słowu mojemu na puszczy Cyn podczas narzekania zboru, aby uświęcić mnie przez wody w oczach ich, przez owe wody Meryba w Kadesz na puszczy Cyn. 15. I rzekł Mojżesz do Jahwe i powiedział. 16. Niechaj ustanowi Jahwe Elohim ruach wszelkiego ciała nad zborem tym. Męża, 17. Który by wychodził przed nimi, a który by wchodził przed nimi, który by ich wywodził i który by ich przywodził. A niechaj nie zostanie zbór Jahwe jako owce, które nie mają pasterza. 18. I rzekł Jahwe do Mojżesza: weź sobie Jehoszuę, syna Nuna, męża obdarzonego ruach, a połóż rękę twoję nań. 19. I postaw go przed oblicze Eleazara, kapłana, i przed oblicze całego zboru, a ustanów go przed oczyma ich. 20. I złożysz nań część godności twojej, aby słuchał go cały zbór synów Jezraela. 21. Przed obliczem też Eleazara, kapłana, stawać powinien, póki ten będzie badał zań postanowienia Urym przed Jahwe. Według orzeczenia jego im wychodzić i według orzeczenia jego im wchodzić, jemu i wszystkim synom Jezraela z nim i całemu zborowi. 22. I uczynił Mojżesz, jako mu rozkazał Jahwe, i wziął Jehoszuę i postawił go przed oblicze Eleazara, kapłana, i przed oblicze całego zboru. 23. I położył na nie ręce swoje i ustanowił go, jako powiedział Jahwe przez Mojżesza.